To ja już przychodzę się do Was przywitać po tej stronie. Wcześniej mieliście okazję zobaczyć haul z Biedronki, bodajże Polo i Carrefour. Mhm, chyba jakoś tak. A ja zabieram się, słuchajcie, teraz za obiad. Wcześniej był trening, dzisiaj, dzisiaj było pięćdziesiąt pięć minut, po prostu szaleństwo. Wczoraj pięćdziesiąt, a tylko dlatego, że wczoraj częściowo też rozmawiałam przez telefon, więc nawet nie czułam tego, wiecie, że tyle czasu już jestem na tym Orbitreku, a dzisiaj było pięćdziesiąt pięć minut, bo oglądałam w międzyczasie trochę wiadomości. Jak się skończyły wiadomości, przełączyłam na ojca Mateusza i tak mi jakoś te pięćdziesiąt pięć minut do czasu, kiedy się skończył serial, mm, To do tego czasu ćwiczyłam, no i tak właśnie wyszło pięćdziesiąt pięć minut. Ja za chwileczkę zabieram się za obiad. Dzisiaj będzie taki miszmasz wszystkiego, będziemy po prostu kombinowały. Będzie makaron. Ja mam akurat takie kolanka i chyba te zrobię. Chociaż wolałabym do tego świderki bądź spaghetti, ale nie mam. To znaczy spaghetti, świderki chyba mam, ale nie chcę otwierać drugiej paczki, więc chyba zrobię z tego. Do tego będą polędwiczki. I teraz opcji jest kilka. Albo tak, na początku na pewno będzie gotowany makaron, później ten makaron będzie podsmażony. Wkroję do niego te polędwiczki i w planach jest jeszcze tak, dodanie plasterka sera plus do tego jajko. Czy zrobię w takiej wersji, jeszcze nie wiem. Już dawno nie jadłam takiego podsmażonego makaronu, a bardzo lubię, więc jak znalazł. No i trochę białka, żeby było, więc będą piersiątka z kurczaczka, polędwiczki. I cóż, i tak się będzie dzisiaj przedstawiał, właśnie przedstawiał dzisiejszy obiad. Mam też, słuchajcie, kalarepkę, którą właśnie widzieliście w holu. I teraz pytanie, czy jeść ją na surowo, czy może macie jakiś pomysł właśnie, nie wiem, tak jak z kalafiorem, ugotować kalarepę i ją właśnie zjeść z bułką tartą, czy z czymkolwiek. Jeżeli macie jakieś pomysły właśnie na kalarepkę, to dajcie znać. Jestem bardzo, bardzo ciekawa Waszych pomysłów na kalarepę, bo ja już wieki kalarepy nie jadłam i szczerze powiedziawszy, trochę zapomniałam już, z czym to się je. Także ja zmykam do Was, znaczy ja zmykam teraz, odezwę się do Was później, już chyba w fazie, kiedy obiad będzie zrobiony i powiem Wam, co wyczarowałam. A swoją drogą, ym, nie wiem, czy to była niedziela, chyba w niedzielę, bądź w sobotę, już teraz nie pamiętam, yy, obiad yy, to była zapiekanka z leczo. Zostało mi trochę, słuchajcie, lecza, więc stwierdziłam, żeby tego nie marnować, a nie chciało mi się rozmrażać dodatkowego mięsa, a że byliśmy we czwórkę w domu, więc stwierdziłam sobie, że zrobię taką zapiekankę. Ugotowałam ziemniaki, całą tą naczynie żaroodporne oczywiście wysmarowałam masełkiem, żeby trochę było tego tłuszczu jednak. Na to pokroiłam, położyłam pokrojone w plasterki cienko ziemniaki. Na to dałam warstwę lecza, później znowu ziemniaczki, warstwę lecza i na to dałam śmietanę z jajkiem i starty ser. I włożyłam do piekarnika, naczynie na żaroodporne było odkryte i było około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut w piekarniku. Powiem Wam, że jedzenie leczo się nie zmarnowało. Ja zużyłam ser, który też już, wiecie, Może nie był pierwszej świeżości, ale jeszcze nie, nie, nie był zielony, więc trzeba było zużyć. Śmietana, która też mi zalegała, miała być czegoś innego, więc zużyłam do tego. Także coś z niczego. Dobra, to ja teraz zmykam i odzywam się później. I to jest pierwsza propozycja podania, czyli po prostu makaron podsmażony z kurczaczkiem, a za chwileczkę będzie trochę wersja wzbogacona. A tu moja wersja bardziej kaloryczna. Mamy tutaj dodatkowo ser i jajko. No i poleję łyżeczką sosu czosnkowego domowej roboty. No, także możecie sobie wybrać, która opcja bardziej by Wam pasowała. To ja, słuchajcie, przychodzę już z, wie z wieczorną mm, maseczką dzisiaj na twarzy, ale zanim e, co dzisiaj na twarzy, to mm, co użyłam, jakich kosmetyków zanim nałożyłam maseczkę, czyli najpierw e, był płyn micelarny matujący do demakijażu oczu, twarzy i ust Eveline Cosmetics i ja mam już resztkę tego opakowania, kolejny już czeka w użyciu. To było duże, pięćset, no tu widzę, coś mi maseczka spadła, pięćset mililitrów opakowanie, bo to było czterysta plus sto mililitrów gratis i drugie opakowanie chyba mam w tej samej gramaturze. Musiałabym zerknąć, ale powiem Wam, bardzo, bardzo wydajny produkt. Bardzo gorąco Wam go polecam. Ja u którejś z dziewczyn widziałam, ale teraz już nie jestem w stanie powiedzieć u której. Niemniej jednak bardzo fajny produkt, bardzo i się go opłaca. Także po oczyszczeniu twarzy płynem e, micelarnym był peeling e, truskawkowy drobnoziarnisty, który miałam e, w kalendarzu adwentowym bądź na święta. I powiem Wam, że bardzo przyjemny. Coś tutaj jest bardzo przyjemny, rzeczywiście oczyszcza, wygładza cerę, niemniej jednak, tak jak tutaj jest sama nazwa, drobnoziarnisty, dla mnie był on za bardzo drobnoziarnisty i ja nie czułam, nie miałam tego uczucia, wiecie, pocierania jak gdyby po twarzy i troszeczkę mi tego brakowało. Niemniej jednak zapach jest rewelacyjny, konsystencja też świetna, taka kisielkowata, galar-, galaretkowata, coś, coś w ten deseń, ale bardzo, bardzo przyjemna. I teraz co mam na twarzy? Mam na twarzy maseczkę z Be Beauty. Jest to ten japoński rytuał piękna, ekspresowa maseczka do twarzy. Efekty: nawilżenie, odżywienie, wygładzenie. I to jest ta z tego dwupaku.
Ja sobie wzięłam e, tą jedną i bogactwo składników, japońska alga wakame, nie wiem, czy tak się to czyta, o silnym działaniu regenerującym i odmładzającym. Różowa glinka nadaje skórze blask i absorbuje zanieczyszczenia. Odżywczo deteksujący japoński kwiat wiśni i odżywcze masło shea. Także powiem Wam, ekspresowa maseczka o konsystencji masełka, błyskawicznie odżywia, nawilża skórę twarzy, otula zapachem kwitnącej wiśni. Ja mam pierwszy raz tą maseczkę, nie wiem w ogóle, czy będzie widać, ona jest delikatnie taka różowa, ale bardzo przyjemnie się ją nakładało, także też Wam polecam. Na razie nic mi się z nią nie dzieje. Z tego, co czytałam, to trzeba ją na trzy minuty zostawić, więc ja już chyba tyle do Was nadaję, więc nie będę przedłużała, po prostu zmyję sobie tą maseczkę za chwileczkę. I cóż, i, i my będziemy się chyba widzieć już jutro, jeżeli mam w planach kilka, kilka jakichś filmów, do których zabrać się nijak nie mogę. A też chciałabym Wam wyjaśnić, dlaczego akurat teraz jest taka intensywna aktywność u mnie, czym to jest spowodowane i tak dalej. Ale chyba jeszcze nie wiem, może jutro się ukaże, może pojutrze, nie wiem, muszę się do tego zebrać. Ale chciałabym poniekąd właśnie wyjaśnić, dlaczego tak nagle się rzuciłam. To nie chodzi o noworoczne postanowienia ani nic takiego, bo jak wiecie, ja już też w starym roku jednak ćwiczyłam, tam gdzieś ta aktywność, ten ruch był u mnie. Niemniej jednak jest to czymś teraz spowodowane i to czymś dla mnie bardzo ważnym, także chwilowo zostawię Was w niepewności i niewiedzy, o niepewności to nie, ale w niewiedzy i być może na dniach po prostu wyjaśnię dlaczego. Ja będę się już z Wami, kochani, żegnała, życząc Wam oczywiście dużo, dużo zdrowia i dziękując za to, że jesteście, za to, że przybywacie, za to, że komentujecie, że się udzielacie. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu na dniach usiąść i odpowiedzieć na komentarze, bo nawet na to nie mam czasu. Jak już siadam wieczorem, pogarniam inne sprawy, to po prostu... No, a wczoraj nie było filmiku, bo trochę samopoczucie się obniżyło pomimo tego wspaniałego treningu pięćdziesięciominutowego. To tak jakoś wyszło. Ale dobra, miałam kończyć, zatem kończę i do następnego razu.